Witam serdecznie na kanale W świecie Króla Myśli. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować kolejną opinię o trylogii fantasy zatytułowanej Król Myśli. I mam nadzieję, że mi się to uda zrobić, że uda mi się ją przeczytać. Okoliczności przyrody, jakie towarzyszą odczytaniu tej opinii, nie są przypadkowe. Otóż jest to opinia napisana przez człowieka, który jest wędkarzem. Piotrze, bardzo gorąco pozdrawiam. I właśnie dlatego zabrałem ze sobą tablet nad wodę i tak sobie pomyślałem, a zrobię takie nagranie właśnie z nad wody, ze środka jeziora. Zobaczymy, czy to się uda, bo warunki są dosyć trudne do czytania, szczególnie dla prezesa klubu Sokolego Oka. Dlatego spróbujemy to jakoś ogarnąć. Może się to uda. Przeczytać to w sposób taki płynny, bezproblematyczny i dający się wysłuchać. Będę musiał się tutaj korygować cały czas ten swój kurs, bo płynę z trollingiem. Może mi tutaj się coś wydarzyć w trakcie tego czytania, ale spróbujemy. Ale spróbujemy. Może się to uda. Byłoby to bardzo fajne, gdyby się udało. Dobra, tylko raz. Spróbujemy, spróbujemy. No, kto nie próbuje, ten w kiciu nie siedzi. Jak to tam było? Dobra, spróbujemy przeczytać. Piotr.now8b8f. Taki nick na portalu Lubimy Czytać ma ten użytkownik, ten wędkarz, który sprawił mi taką frajdę i napisał opinię o mojej książce, o trylogii Król Myśli. Przy czym jest to opinia zostawiona pod trzecim tomem Króla Myśli, co mnie bardzo cieszy, bo większość czytelników zostawia mi opinię pod pierwszym tomem. No ale trudno. Nawet pisząc o trzecim tomie zostawiają opinię pod pierwszym, ale to mniejsza o to. Piotr zostawił pod trzecim tam, gdzie powinien. Spróbujemy nie gadać, tylko czytać. Napisanie trafnej opinii o przeczytanej książce jest dla mnie... Przepraszam, już się pomyliłem. Jeszcze raz. Napisanie trafnej opinii o przeczytanej książce jest zawsze dla czytelnika nie lada wyzwaniem. Przeczytałem wszystkie trzy tomy tej powieści fantasy i przede wszystkim chciałbym wyróżnić oraz docenić tytaniczną pracę autora pana Marka Malmana. Proszę sobie wyobrazić, jaki trzeba mieć talent pisarski oraz codzienną samodyscyplinę, aby w zaledwie kilka lat napisać trzy opasłe tomiszcza liczące łącznie około 2000 stron. Pragnę również wspomnieć, że autor zakończył właśnie pisanie swojej drugiej powieści. Śmiało mogę powiedzieć, iż niewielu współczesnych autorów mogłoby dorównać panu Markowi. Jest to również koronny dowód na to, że warto spełniać swoje marzenia, niezależnie od ewentualnych przeciwności losu, z którymi przyszło nam się zmierzyć. W pierwszej części trzeciego tomu autor dokonuje opisu stworzonego świata przez jego stwórcę, który zdaje się mieć moc oraz zdolności pozwalające mu przełamać ograniczenia narzucone przez prawa fizyki. Opis ten jest bardzo szczegółowy i dokładny, dzięki czemu wszystkie wydarzenia stają się niezwykle realistyczne, a to umożliwia czytelnikowi niemalże dosłowne przeniesienie się w ten niezwykły świat. W dalszej chyba części będzie książki czytelnik może zapoznać się z niezwykle ciekawą personifikacją wielu nietuzinkowych bohaterów. Myślę, że w szczególności wielu czytelnikom przypadnie do gustu historia, a także sama postać królowej Bibiany. Tutaj uśmiech. Całość kończy się uporządkowaniem wiedzy na temat światów oraz wymiarów. Tu też uśmiech. Całość kończy się uporządkowaniem wiedzy na temat światów oraz wymiarów zawartych w uniwersum. Ok. Powiada się, że książka to jedynie napisane słowa w odpowiedniej kolejności. Oczywiście się z tym nie zgodzę. Książka ma również duszę, którą można zdefiniować jako to wszystko wykreowane przez autora, co może mieć wpływ na aparat poznawczy czytelnika, a w konsekwencji wywołać szereg reakcji, przemyśleń, emocji czy odczuć. Właśnie ta symboliczna dusza książki jest wyznacznikiem mojej opinii, która jest jak najbardziej pozytywna. I za tę pozytywną opinię bardzo gorąco dziękuję. Jest to kolejna bardzo pozytywna opinia o trylogii Król Myśli. Ja zachęcam wszystkich do zapoznania się z tą książką, a ci, którzy już to zrobią, niech tak jak tutaj kolega Piotr, mój kolega wędkarz, tak mogę powiedzieć, chociaż nie znamy się osobiście, Kolega Piotr zostawił opinię o tej książce na portalu Lubimy Czytać. Moi drodzy, zostawienie opinii jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ ja jestem samowydawcą. Sam wydaję te książki, sam je drukuję, sam zbieram środki na ich wydanie. Nie jest to rzecz łatwa. Zostawiając opinię, po prostu wspieracie mnie, dajecie mi większe zasięgi, większe możliwości dotarcia z tymi książkami do czytelników. A książki myślę, że są warte tego, bo te opinie, które się ukazują na portalu Lubimy Czytać, te opinie, które docierają do mnie od Was bezpośrednio, bez umieszczania ich na jakichś portalach społecznościowych, te opinie świadczą o tym, że ten Król Myśli jest dobrą powieścią, że to się udało zrobić tak, jak chciałem. I że sprawia to radość ludziom, a to najważniejsze. Następne opinie już niebawem, każda z innego miejsca. Z innego miejsca świata. Niekoniecznie z wody, bo ta dzisiaj była specjalnie nagrywana pod kolegę wędkarza, którego gorąco pozdrawiam i któremu dziękuję za tak wspaniałą opinię, nie tylko na temat trzeciego tomu, ale także poprzednich dwóch. To tyle w tym odcinku cyklu filmów Opinie czytelników o trylogii fantasy Król Myśli. A ja się biorę za łowienie. Król Myśli to trylogia fantasy, której akcja rozgrywa się w specjalnie dla potrzeb tej powieści wymyślonym uniwersum, pełnym absolutów, pełnym bogów, pełnym ludzi i zwierząt. Poznaj świat Króla Myśli, człowieka, który potrafi zaglądać do umysłów bogów i ludzi.